Witam Was z szafy. Dzisiaj wybierzemy się do galerii handlowej, gdzie opowiem Wam i pokażę, jak ubierają się Brazylijczycy. Przejdziemy się po sklepach, gdzie zobaczycie, jakie tutaj są ubrania, no jakie mają ceny. I powiem Wam, jaki materiał, który w Polsce jest powszechny, tutaj jest trudno dostępny. Witam Was w świątyni poliestru i wysokich cen. Długo odkładałam wizytę w galerii handlowej, bo nie przepadam za kupowaniem ubrań. Czemu, zapytacie? Otóż dlatego, że wizyta w sklepach wygląda tutaj tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się masz? Jak masz na imię? Anna. Hmm? Anna. Hmm? Anna. Anna, miło mi cię poznać, jestem Kamila i dzisiaj mamy promocję. pięćdziesiąt procent na te produkty, dwadzieścia procent na tamte produkty oraz dodatkowe pięć procent, jeżeli kupisz zarówno te produkty, jak i tamte produkty. A dodatkowo, jeżeli kupisz dwa produkty, dostaniesz trzeci gratis. Powiedz, jeżeli będziesz czegoś potrzebowała. Dziękuję.
Szukasz czegoś konkretnego? Pewnie na prezent.
Nie, nie, tak tylko chciałam rzucić okiem. Tak naprawdę to szukam koszulki, ale nie mogę się zdradzić z moim planem, bo zaraz przyniesie mi dziesięć brzydkich koszulek z zaplecza, żebym je przymierzyła. Ja nie mam czasu. O, widzę, że ta sukienka wpadła ci w oko. Będziesz w niej pięknie wyglądać. Jaki nosisz rozmiar? Nie, nie, dziękuję. Jeszcze nie wiem, czy chcę ją przymierzyć. Mm, zobacz, tu przyniosłam ci różne sukienki, jeszcze takie bluzki, będziesz w nich pięknie wyglądać. Zostawię ci je wszystkie w przymierzalni. No i jeszcze tą sukienkę, która tak ci się podobała. Niestety nie mogłam tego dłużej odkładać, bo moje ubrania niedługo zaczną się na mnie rozpadać. Więc postanowiłam, że dzisiaj kupię przynajmniej jedną koszulkę, aby potowarzyszycie mi w tej wyprawie i przy okazji zobaczycie, jak Brazylijczycy się ubierają i jaka tutaj jest obecnie moda. Będę chodzić przede wszystkim po sieciówkach, bo nikt mnie tam nie będzie zaczepiał, w sensie sprzedawcy. A poza tym ceny są niższe i bardzo możliwe, że są niższe nawet od tych w Polsce, ale niestety jakość też jest znacznie, znacznie niższa. I jak w Polsce możecie narzekać na jakość w sieciówkach, to wierzcie mi, że tu jest naprawdę dużo gorzej. W Polsce nigdy mi się nie zdarzyło, żebym wyrzuciła jakieś, jakąś nową rzecz zaraz po kupieniu, a tutaj owszem. Na przykład kupiłam sobie najzwyklejszą koszulkę, która miała taką cenę jak koszulka w Polsce i ona po pierwszym praniu wyglądała, no, jakby miała dwadzieścia lat i jakbym jej nie szanowała. Więc no, niestety, za jakością idzie cena, ale tutaj też jakość w droższych sklepach, i to tak dużo droższych, o ile jest lepsza, to o tyle i tak będziecie widzieć głównie poliester. Kupilibyście poliestrową sukienkę albo poliestrową koszulkę za pięćset złotych?
Znana Wam zapewne marka. Zobaczcie sobie, jakie tutaj mają ceny. W sklepach jest bardzo dużo geometrycznych, kontrastowych wzorów, ale z tego, co widzę na ulicach, to ludzie do pracy ubierają najczęściej jednokolorowe ubrania bez wzorów, najczęściej czarne albo białe, ale też czasem w jakichś stonowanych kolorach.
Misja zakończyła się powodzeniem. Mamy to. Jestem zakochana w tej koszulce. Nie wiem, czy telefon dobrze oddaje kolory w tym świetle, ale jest ciemnozielona. Jeszcze mam kilka innych do przymierzenia. Oczywiście wiskoza, bo bawełny tutaj nie uświadczy. Czy może jednak biała? Właściwie to taka bardziej kremowa. Do tych spodni to na pewno. Ale tak ogólnie, która lepsza, nie wiem. Taka przyjemność dziewięćdziesiąt dziewięć reali.
Najbardziej popularny typ obuwia w Brazylii to są japonki, zwane tutaj Havaianas od marki, która je produkuje. I zobaczycie Brazylijczyków w japonkach absolutnie wszędzie, nawet na szlaku w górach. Oni je po prostu uwielbiają. I ta marka produkuje japonki w przeróżnych kolorach i wzorach, jak tutaj widzicie. Ich ceny są znacznie niższe niż w Europie. I co ciekawe, to one są tutaj tak popularne, że można je kupić nawet w zwykłym supermarkecie i w zwykłym sklepie i na stacji benzynowej. I kolejna ciekawostka to, że Brazylijki myślą, że Europejki noszą obrzydliwe buty, a swoją opinię opierają na tym, że jak widzą zdjęcia z Europy, no to widzą często zdjęcia z zimnych miesięcy, kiedy musimy nosić na przykład buty zimowe. I im się wydaje, że my przez cały rok właśnie nosimy takie buty, a one z kolei przez cały rok noszą ładne, delikatne sandały. I dopiero jak się przenoszą do Europy albo podróżują po Europie, no to dopiero jak na własnej skórze poczują zimno, to się przekonują do tego, że to nie jest kwestia gustu, tylko dostosowanie do pogody. Melissa to jest też brazylijska marka, być może ją znacie, ale ceny za to ma tutaj dużo niższe niż w Polsce. A jak ktoś nie zna, no to to są buty z takiej gumy, które pachną jak guma balonowa.
Ubrania to jest jedna z nielicznych rzeczy, na które w Brazylii narzekam, przez to, że ceny są nieadekwatne do jakości i często dużo wyższe niż w Polsce, a do tego to, co możecie w sklepach znaleźć, to jest poliester, trochę poliestru i czasem trochę poliestru. A tak na serio to jedyną alternatywą jest wiskoza, co nawet nie jest takie najgorsze, ale bawełny tutaj jak ze świecą szukać. Nie wiem, z czego to wynika, no bo przecież w Brazylii produkuje się bawełnę, więc jest to dla mnie kompletnie niezrozumiałe.
Zwłaszcza, że nawet idąc sobie po ulicy, poza arami na drzewie, które wcinają sobie jakieś owoce, można też zobaczyć krzaki z bawełną. No i tak to wygląda. Tutaj macie krzak kwitnący, tutaj ma owoce.
A tak wygląda już dojrzała bawełna.
Jeżeli już traficie na coś z bawełny, to albo cena, cena jest zawrotna i ta bawełna jest świetnej jakości, albo cena jest taka niby normalna, ale jakość jest taka, że naprawdę nadaje się to absolutnie do niczego. Po pierwszym praniu jest kompletnie sprane, rozciągnięte i nie przypomina koszulki. Więc no tak, ale z drugiej strony za to bardzo podoba mi się to, że tutaj wzory są znacznie odważniejsze i ja lubię takie geometryczne, kontrastowe wzory, więc tutaj mam do wyboru do koloru. I kolejna rzecz, że jakoś oni potrafią robić takie ubrania, które no dobrze leżą. I na przykład moja mm, szwagierka. No więc moja szwagierka mieszkająca w Stanach narzeka bardzo na to, że jak w Brazylii jest w stanie kupić ubrania, które podkreślają jej sylwetkę, to w Stanach ma z tym problem. I zgadzam się z tym. Faktycznie tak jest, że mają, że te ubrania mają takie na przykład wycięcia w dobrych miejscach, są zwężone tam, gdzie powinny być. No, to robi różnicę. Więc przeprowadzając się za granicę, na pewno zabiorę ze sobą trochę kolorowych ubrań w te kontrastowe wzory. I jestem teraz przed najbardziej znaną i najbardziej lubianą przez Brazylijki marką ubraniową, czyli Farm Rio. Pokażę Wam, jak wyglądają w środku sukienki, bo Brazylijki właśnie noszą sukienki w tym stylu. No więc większość rzeczy jest zazwyczaj tutaj albo z lnu, albo z wiskozy. To jest akurat z lnu. No i są takie, takie właśnie wzory, bardzo kolorowe, e, czasem geometryczne, ale zwykle jakieś kwiatowe. Pokażę Wam jeszcze coś, co mi się podoba. Zaraz coś znajdziemy. Białe, jak widać, też bywają i Brazylijki w ogóle lubią takie zwiewne sukienki, do których nie nosi się stanika, bo mają zwykle, y, są zwykle bez pleców, często bez ramionczek. Czarno-białe i czarne też się zdarzają, ale jednak mam wrażenie, że większość jest kolorowych. Chociaż Brazylijki mają taką urodę, że czarny kolor akurat im pasuje, więc nie jest źle. O, to mi się podoba. To mi się podoba, ale stwierdziłam, że jednak nie będę miała gdzie tego nosić. O, i nad tą sukienką też się długo zastanawiałam, ale też, no kurczę, gdzie ja to będę nosić? No gdzie? Ale ładna jest, przyznacie. No i ona jest właśnie taka bez pleców i tutaj ma takie wycięcia, że, że widać tutaj fragment, fragment ciała, no i no stanika się do tego na pewno nie założy. No i w Polsce to myślę, że to był, byłaby bardziej jakaś taka sukienka, w sumie nie wiem na jaką okazję, gdzie ja bym w Polsce taką sukienkę założyła. No gdzieś koło plaży pewnie tak, ale tak w mieście to nie, a Brazylijki właśnie takie sukienki noszą w mieście właściwie na co dzień. Do sklepów takich chodzą, do spożywczego. Przyszłam tutaj w poszukiwaniu innej sukienki, ale trafiłam na taką, tylko że niestety ostatni rozmiar duży i nie wiem, czy trochę jednak nie jest za duża. Gdzie ja ją będę nosić? Nie wiem, ładna w każdym razie.
I na przecenie. Na przecenie. Babeczka szukała dla mnie, czy ta sukienka jest gdzieś w Rio, bo w Brazylii już nigdzie nie było. I to miał być ostatni sklep, w którym w Brazylii jeszcze ta sukienka była i znalazła, że jest na zapleczu, także jest! Jestem zakochana w tej sukience. Znowu też nie wiem, gdzie ją będę nosić, ale najważniejsze, że ją będę mieć. I taka istotna rzecz, bo jeżeli te sukienki wam się podobają, to można je znaleźć w Europie, ale ceny są zawrotne. No więc ta sukienka kosztuje w regularnej cenie pięćset pięćdziesiąt reali, ale oni zawsze mają jakieś promocje, więc jakieś promocje na urodziny, promocje z okazji poniedziałku, wtorku i czego sobie tam nie wymyślicie. I dzisiaj chyba jest dwadzieścia pięć procent promocji, także kupię ją trochę taniej, ale jak patrzyłam tak pobieżnie po internecie, to w Europie ceny są trzy razy wyższe. <laughs> Także wyobraźcie sobie, taka sukienka w sumie no, ładna, bardzo ładna, no ale też wiecie, nic specjalnego, nie jest to sukienka jakaś luksusowa. I tysiąc pięćset reali, co będzie po dzisiejszym kursie jakieś tysiąc złotych za, za taką sukienkę. W każdym razie, jeżeli będziecie kiedyś w Brazylii, to koniecznie zajrzyjcie do Farm Rio. I z tego, co słyszałam, ale nie mam pojęcia, czy to jest prawda, że tutaj w Brazylii jakość jest trochę niższa niż w Europie. I to jest bardzo prawdopodobne, bo bardzo wiele rzeczy z marek brazylijskich jest właśnie tak produkowane, że na rynek brazylijski jest gorszej jakości, a na inne rynki jest wyższej, ale nie mam pojęcia, czy to jest prawda w przypadku tej marki, więc to jest tylko coś, co słyszałam.
Farm Rio jest najbardziej znaną marką, która produkuje tego typu ubrania, ale inne też kopiują ten styl i tutaj macie na przykład taki sklep z podobnymi ubraniami. Niestety bardzo często jest to poliester. I w ogóle Brazylijczycy lubią biel, ale w Brazylii to jest problematyczne, no bo zwłaszcza w porze suchej wszędzie jest masa czerwonego pyłu, którego jak już raz osiądzie na ubraniu, to prawie się nie da wyprać. Po pracy kobiety noszą kolorowe, wzorzyste ubrania, często długie, zwiewne sukienki albo po prostu shorty i obcisłą koszulkę. Bardzo często widuję kobiety w krótkich topach i długich, rozszerzanych spodniach. One się chyba nazywają szwedy, ale nie jestem pewna. Nie dajcie się zwieść nazwie. W tym sklepie nie kupicie pierogów. Jest tutaj niestety tylko elektronika. Brazylijki bardzo lubią obcisłe ubrania bez względu na to, jakie mają kształty. Czy są chude, czy mają nadwagę, obcisłe ubrania królują. Powiem Wam szczerze, że ja jakoś za bardzo na męską modę nie zwracam uwagi. Bardziej patrzę na kobiety, jakie mają fajne ubrania. Ale z tego, co widzę, to mężczyźni najczęściej noszą bermudy, t-shirt i japonki, ewentualnie jakieś sneakersy. Dość często ubierają koszulki klubów piłkarskich, co Was pewnie nie zaskakuje. Poza tym noszą też oczywiście długie spodnie, czasem jakieś koszulki polo, czyli w sumie taka klasyka i bardziej na sportowo niż na elegancko. A na jakieś wyjścia często noszą koszulę z krótkim rękawem albo z długim rękawem, ale podwiniętym.
Długie spodnie i mokasyny, czyli w sumie bez zaskoczeń, taka typowa klasyka. Dla Brazylijczyków wygląd jest bardzo ważny i to dotyczy nie tylko mody, ale też urody. I dlatego operacje plastyczne są tutaj bardzo popularne. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o brazylijskiej medycynie estetycznej, to koniecznie zobacz tego vloga, który powinien się pojawić tutaj, a jeżeli się nie pojawia, no to będzie w opisie.